Kochani, witam Was serdecznie. Zrobimy sobie dzisiaj takie szybkie czytanie w temacie Twój przodek Cię wybrał, któryś z Twoich przodków Cię wybrał i ma Ci coś do przekazania. Tak, nie będziemy sprawdzać, jaki to przodek, bo nie w tym temacie ma być to czytanie, a mam ograniczony czas. Ale tak nagle do mnie przyszło, a wychodzę za niedługo, więc stwierdziłam, że szybciutko Wam jeszcze nagram takie czytanie właśnie w tym temacie, co ma ten przodek do przekazania dla Ciebie. Dodatkowa informacja, bo pytacie często to poprzez adres e-mail, piszecie w tym temacie. Jeżeli ktoś chce wykupić sobie medytację ze stycznia, albo te medytacje grupowe, co były w lutym, czyli w styczniu były te programy uwolnienie programów Matrixa, a w lutym uzdrowienie ran z dzieciństwa i potem finanse i prosperity. Można sobie w pakiecie 3, w pakiecie 2 kupić, albo jedną pojedynczą jak najbardziej można sobie jeszcze wykupić dostęp. Ok, to zaczynamy? Zaczynamy. Co przodek, który Cię wybrał, ma Ci do przekazania? Mam nadzieję, że dobrze widać. Ta najbardziej taka <laughs> karta z tym kościotrupem to jest jedyneczka, dwójeczka i trójeczka. Odkładam 2 i 3. Mam nadzieję, że sobie coś wybraliście. I jedyneczka. I jedyneczka ma najtrudniejszą energię z tego, co już wyczułam. To jest dziura w Twojej duszy. Ta karta mówi o tym, że Twój przodek chce Ci przekazać, że Ty masz za zadanie uzdrowić swój ród z jakiejś rany. Mamy 5 ran. To jest rana odrzucenia, porzucenia, niesprawiedliwości, upokorzenia i zdrady. I w Twoim rodzie bardzo mocno jest wpisana jakaś rana. I Ty jej też doświadczyłeś w dzieciństwie tej rany, tak? Może być kilka tych ran, bo zazwyczaj te rany się ze sobą łączą. Tutaj dla niektórych bardzo mocno czuję ranę odrzucenia, czyli było odrzucanie dziecka w rodzie i to przechodziło z pokolenia na pokolenie. Jeżeli Ty tego nie zatrzymasz, to przejdzie to dalej w Twoim rodzie. Ale zostałaś jedyneczką jakby wybrana do tego, żeby uzdrowić swój ród właśnie z takiej którejś z tych ran. Nie pokazuje się w tych kartach, przynajmniej nie pokazuje się któraś rana, bo wiadomo, że to jest czytanie ogólne, więc dla każdego będzie inna rana, ale chodzi na pewno o coś takiego. Druga karta no też nie jest lekka, bo ona typowo mówi o pracy z cieniem, mówi o tym, co możesz po prostu sobie odpuścić. Tutaj niektórzy mogą być świadomości ofiary i to też jest wtedy rodowe.
Jakieś emocje tutaj być może odpuścić. Może chodzi właśnie o te przepracowanie, czy odpuszczenie sobie tej rany, jakieś poczucia niesprawiedliwości, czy zdrady. Tak jak powiedziałam, dla każdego to może być inna rana. I jakby macie taką informację, żeby zanurzyć się w tym mocno, bo tu jest takie jakby zanurzanie się w tym i przepracowywanie tego. Możecie sobie albo wykupić, jeżeli nie wiecie jak pracować z tym, no to tutaj Wam proponuję albo wykupić sobie tą medytację uzdrowienie ran, albo mogę Wam ze swojej strony jeszcze indywidualną sesję Theta Healing zaproponować dla osób, które chcą indywidualnie sobie ze mną popracować. Dobra, patrzymy sobie dalej. Niech Twoja duma nie stoi Ci na drodze. To też jest bardzo rodowe u Was, czyli gdzieś tutaj być może się wywyższacie, być może czegoś nie chcecie zrobić, albo w coś zajrzeć nie chcecie. Jakieś trudne emocje tutaj są, moi drodzy. To nie tylko musi być duma. U Was to jest czas na działanie. Zbyt długo zwlekała się dyneczką. Zobaczcie, jest czas barana. I czas barana zaczyna się za niedługo. To już jest taki ostatni moment u Was. Teraz ta wiosna. Już teraz. Czas na działanie i mierzenie się z tym, bo im będziecie dalej, będzie ciężej. Od razu Wam mówię, bo tak poczułam. Będzie trudniej to przepracować, a być może, no właśnie, zobaczcie, a być może już totalnie nie będziecie chcieli tego zrobić. To jest czas na uzdrowienie dla osób, które znają angielski. A time for healing. Czas na uzdrowienie typowo swojego rodu, czyli zostaliście wybrani do uzdrowienia swojego rodu. I może to dotyczyć relacji też, zarówno miłosnych, ale też relacji z ludźmi. Czyli poprzez relacje, poprzez intymność, poprzez to, czy się otwieracie, czy gdzieś jesteście pozamykani, czy właśnie jesteście odrzucani, porzucani, zdradzani, czy czujecie się niesprawiedliwie w różnych relacjach. To jest to, dokładnie tak. Praca z tym. Te relacje się nie zmienią, dopóki wy nie uzdrowicie tych ran i nie będzie to działania. Działanie jest do tego, żeby uzdrowić. Od tego jakby zaczynamy, a pod spodem macie też podpowiedź. Karta mówi o tym, że wy patrzycie właśnie na relacje i sytuacje w swoim życiu poprzez lustro wydarzeń, które były w Twoim życiu, w Twoim dzieciństwie, ale też w Twoim rodzie.
Tu jest mocna energia, taka ciężkawa, bo ja to od razu poczułam. I zobaczymy z ostatniej karty, z ostatniej talii dla jedyneczki jeszcze przekaz od Twojego przodka. No właśnie, tu jest bardzo pozytywna karta. Dlaczego ma być teraz działanie? Ponieważ u Was idzie coś dobrego. Ty jesteś przygotowywany do czegoś wielkiego. Być może do spełnienia jakiejś swojej misji życiowej, być może do wejścia w spełnioną relację, jeżeli jesteś sama jedyneczką na przykład. Bo ta karta mówi typowo o tym, że tutaj ta sieć to jest takie przygotowywanie do czegoś dużego, co pojawi się w Twoim życiu. I ten przodek Cię bardzo wspiera, ale nie przyjdzie to, póki Ty tego nie pouzdrawiasz. Czy zostanie Ci wszystko jakby tutaj wynagrodzone jeszcze z nawiązką? Tutaj mogą naprawdę piękne rzeczy do Waszego życia przyjść, ale tylko pod tym warunkiem, że to zostanie uzdrowione. I według mnie, wy, jeżeli się za to nie zabierzecie teraz, to co jakiś czas będziecie wzywani do tego, żeby tym po prostu się zająć. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o jeden. Dwójeczka. Dom. Ok. Wy coś macie tutaj do pouzdrawiania z domu rodzinnego. Z dzieciństwa. Albo z okresu dojrzewania. Być może nawet wy nie musieliście mieć trudnego dzieciństwa. Część z Was mogła mieć, ale tu może chodzić nawet o jakiś rozwód rodziców. Może coś też o to chodzi, tak? Bo to jest typowo sprawy domowe, tak? Tutaj jakby twój przodek mówi ci o tym, przekazuje ci taką wiadomość, że właśnie z twojego domu rodzinnego wychodzą jakieś twoje problemy. Czy dotyczące finansów na przykład, czy miłości. Tutaj u niektórych finanse mocno poczułam, że tutaj jakby nie ciągniecie energii z rodu i te finanse jakby tutaj nie płyną. A druga karta, ona typowo mówi o rozwoju, czyli twój przodek mówi ci, że to, co się działo w dzieciństwie, czy w tym domu rodzinnym, tak, to macie skłonić do twojego wewnętrznego rozwoju, do komunikacji ze źródłem, z twoim wyższym ja i do rozwoju duchowego, takiego dużego, ja bym powiedziała. Więc jeżeli gdzieś tutaj nie rozwijasz się duchowo, no to jest czas na zwrócenie się ku temu, chociaż ja czuję, że dwójeczki tutaj faktycznie wy się rozwijacie, ale chyba potrzebujecie takiego potwierdzenia, że faktycznie to, co się działo tam, to jest typowo pod ten rozwój wasz. Być może też w rodzie, chociaż ród czuje tutaj mniej, tak? Bo jedyneczka to tam typowo były sprawy rodowe. Może też być gdzieś tam w rodzie coś, bo to zazwyczaj jest tak z pokolenia na pokolenie, aczkolwiek tutaj typowo mi się wasz dom rodzinny zarysowuje. Tutaj jest jakieś oszukiwanie.
Dokładnie tak. Bo to jest tak, tutaj mogą być osoby, które mają ranę zdrady, bo tutaj mamy kartę oszustwa. Czyli mogliście być zdradzani, oszukiwani lub niesprawiedliwie traktowani w waszym życiu, ale to jest tylko po to, żebyście wy się rozwijali. Bo wasza dusza wybrała taką ścieżkę i chciała po prostu tego doświadczyć. Dlatego wasza dusza wybrała sobie dokładnie tą rodzinę, ten ród takich rodziców, po to, żeby doświadczyć właśnie dokładnie tych ran, czyli tej rany zdrady, niesprawiedliwości, bo jakby ta karta o tym mówi, więc tego mogliście doświadczać w życiu. Mogliście trafiać na narcyzów na przykład, na jakichś toksyków. Chociaż to nie musi dotyczyć tylko miłości. Nawet nie musi w ogóle dotyczyć miłości, bo mogliście być na przykład oszukiwani, zwodzeni w pracy, w finansach, jakieś oszustwa mogło być wobec was. I druga karta, ta karta mówi o tym, że faktycznie wy macie coś tutaj wyeksplorować mocno i uwolnić, bo tutaj są jakieś rzeczy, jakieś chwila życia wam nie wychodzi. Być może nawet więcej niż jeden i wy jakby w dzieciństwie macie się dokopać do przyczyny tego. Bo w dzieciństwie leży przyczyna tego, co wam nie wychodzi. I to ma być dla was po prostu rozwojowe. Dokopać się, uwolnić, zostawić za sobą. I żyć szczęśliwie oczywiście. Bez tego oczywiście też można żyć szczęśliwie, bo szczęście nie jest <clears throat> zależne od czynników zewnętrznych, tak naprawdę. Ale tu chodzi o to, żeby uzdrowić ten filar życia, który tutaj nie wychodzi u was. Dokładnie tak, poddać się, w ogóle poddać się wpływom wyższym, górze. Bo tu jest typowo. Ta karta mówi o tym, żeby poddać się boskiemu prowadzeniu, wyższemu planowi i jak najwięcej słuchać siebie w ogóle, swojego wyższego ja wewnętrznego głosu. I druga karta mówi o tym, i to bardziej dotyczy tego, co się teraz dzieje w waszym życiu, że tutaj przychodzą jakieś zakończenia, wyjaśnienia jakichś spraw. I to macie przekaz na teraz, że wy macie teraz w ogóle zaufać w to, co się dzieje w waszym życiu. Być może jakaś intencja się nie spełnia, bo to już jest gdzieś tutaj korygowane i za niedługo jakby pewna sytuacja tutaj się zakończy, zwłaszcza że twoja ciężka praca zostanie ci wynagrodzona. Ta karta mówi o tym. Tu są dwie grupy osób. Pierwsza grupa to są osoby, które już pracują nad rozwojem i być może jeszcze coś dodatkowego zrobicie i ta wasza ciężka praca zostanie Wam wynagrodzona. Ale tutaj też mam przekaz dla osób, które dopiero zaczynają lub będą zaczynać i też macie przekaz, że Zobaczycie w pewnym momencie efekty. Niekoniecznie szybko, bo tutaj trzeba się mocno przyłożyć do tych tematów, jeżeli zaczynacie, ale zobaczycie duże efekty właśnie tych waszych działań. I zobaczymy jeszcze z ostatniej talii dla dwójeczki. Przekaz. Nowe początki, dokładnie tak. Przed tobą jest nowy początek, ale w momencie, kiedy ty oczyścisz się z czegoś tutaj. Wyrzucisz coś z siebie, jakieś przekonanie, pogląd, emocje, coś takiego. To jest nowy początek. No to ja to powiedziałam co wcześniej, że tutaj mocno jest przekaz na to, co się dzieje teraz w twoim życiu. Jeżeli chcesz, starasz się, żeby poukładać właśnie te jakieś sprawy domowe, rodzinne, to to się już w tle tutaj dzieje. Albo będziesz zaczynał i to też przyjdzie potem nowy początek. A pod spodem mamy kartę mówiącą o tym i ona też tu będzie pasowała. Ta karta mówi o tym, że no idąc tym sposobem, tym samym sposobem myślenia, działania, nie dojdziesz tam, gdzie chcesz. Więc tutaj trzeba też zmienić sposób myślenia. Być może masz jakieś przekonania z domu rodzinnego. Albo na przykład nie możesz rozwinąć skrzydeł, bo ktoś z rodziny jakby ci w dzieciństwie podcinał te skrzydła i to trzeba być może uzdrowić, żeby wyruszyć jakby do przodu. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o dwa. I trójeczka. Jak szybko się uczysz? Albo inaczej. Ile jesteś w stanie się nauczyć? Co wasz przodek ma wam do przekazania? Dla części z was ta karta mówi o tym, że dostajecie różne lekcje w waszym życiu, z których macie wyciągać wnioski, uczyć się z nich, właśnie z tych doświadczeń, z tych lekcji. I albo umiecie je akceptować i faktycznie życie doświadczać w pełni, albo nie umiecie. I ciągle powtarzacie pewne doświadczenia, więc jeżeli tutaj mnie słyszą osoby, które ciągle powtarzają pewne doświadczenia, to wasz przodek mówi wam typowo: nie wyciągasz wniosków z doświadczeń, które masz w swoim życiu i to mogą być różne, miłosne, związkowe, finansowe, dotyczące pracy, różne, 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 czy z dziećmi, czy z rodzicami, różne sytuacje mogą być. Dla drugiej grupy osób ta karta mówi o tym, że wasz przodek mówi o tym, że u ciebie to jest czas, żeby podwyższać swoją wiedzę, pogłębiać swoją wiedzę, tak? Ale to myślę, że jest dla mniejszej grupy osób, ponieważ bardziej czuję tą jedyneczkę, tą pierwszą wersję, co powiedziałam, że nie do końca wyciągacie wnioski i gdzieś tam ciągle się pętlicie, ale to może dotyczyć tylko jednego filaru życia. Zwłaszcza, że druga karta mówi o tym, że u Was to jest czas na transformację sposobu myślenia. Więc pasuje do tej pierwszej części z tej pierwszej karty. Coś zmień w swoim sposobie myślenia, bo gdzieś tutaj coś nie wychodzi, bo Twój sposób myślenia jest błędny. Ciągle myślisz w jakimś temacie podobnie, tak samo, stąd nie ma zmian. I taki macie przekaz na razie. I co dalej? Dla trójeczki przekaz od Twojego przodka, który Cię wybrał i wspiera Cię oczywiście. Delektuj życiem. Dla części z Was, dokładnie tak, już Wam zaraz mówię, delektuj się życiem. Doświadczaj życia wszystkimi zmysłami. Skup się też na małych rzeczach, bo z dużych nie będziesz się cieszyć, jak nie umiesz z małych. Ale Wy macie nauczyć się doświadczać życie takie, jakie jest, akceptować, ale też delektować się w pełni życiem. I dla części z Was to dotyczy relacji, bo druga karta dotyczy relacji. Nie tylko miłosnych, może w ogóle nawet miłosnych nie dotyczy, ale relacji z ludźmi. Że tutaj coś jest na rzeczy u Ciebie. Nie wyciągasz wniosku, ale to też chodzi o Twój sposób myślenia, tak? Bo na przykład jeżeli ktoś został zdradzony, zawiedziony, okłamany, oszukany, no to potem, żeby nie były te same sytuacje, to boi się relacji, nie chce wchodzić w relacje i jest ostrożny bardzo. A to nie tędy droga. Bo tutaj trzeba zmienić ten sposób myślenia, że te relacje miały Ci tylko pokazać, co powinnaś uzdrowić w sobie, trójeczko. Więc jeżeli jakaś relacja Ci nie wychodzi, bo tu najbardziej widać relacje ogólnie z ludźmi, ale to mogą być też różne sytuacje życiowe jak najbardziej, bo to jest czytanie ogólne. Więc jeżeli coś Ci tam nie wychodzi w Twoim życiu, to pamiętaj, że to jest Twój sposób myślenia. I to nie chodzi o to, żeby teraz budować mury, żeby zamykać się w swoim świecie, bo wtedy też nie będziesz doświadczać życia. Będziesz dostawać po prostu takie ułamki. Albo nie chcesz wejść w relację, bo zostałeś zraniony, zdradzony i tak dalej, i tak dalej. Uzdrowić pierwotną przyczynę, dlaczego to się wydarzyło. I można bez problemu wchodzić w różne relacje. Mamy maszynę czasu, no i ta maszyna czasu właśnie też mówi o tym, że ciągle powtarzają się pewne sytuacje w Twoim życiu i Ty nie bierzesz z tego, nie wyciągasz wniosków. Możesz oskarżać cały czas inne osoby o to, że one, a bo ta osoba Ci to zrobiła, to zrobiła. Część z Was być może ma tą świadomość, że jednak to faktycznie ta relacja mi coś pokazuje, no ale niekoniecznie to zmieniliście. To jest jeżeli chodzi o 3, ale jeszcze patrzymy z dwóch talii.
Co jeszcze powinna wiedzieć tutaj? Komunikacja jest kluczem. Nowy start nadchodzi, dokładnie, ale gdy wyjdziesz ze strefy komfortu, komunikacja jest kluczem. Po pierwsze, może być ta komunikacja ze sobą, ze swoją duszą i to może szwankować mocno u Was. Za dużo na przykład siedzicie w głowie i nie ma połączenia ze sobą, ale może też szwankować komunikacja w relacjach z ludźmi. Czyli Wy na przykład nie mówicie o swoich potrzebach, nie mówicie o tym, co czujecie, co chcecie w relacji. Możecie myśleć, że partner, partnerka się domyśli, ale możecie też wchodzić w jakieś konflikty, w jakieś niejasności i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj dla Was nauka komunikacji w relacjach. Możecie też za szybko wybuchać na przykład, tak? Obrażać się i tak dalej, i tak dalej. I tu przodek mówi, będzie nowy start dla Ciebie, ale tylko jeżeli wyjdziesz ze strefy komfortów, czyli zmienisz te postrzeganie, zmienisz ten sposób myślenia i uzdrowisz tą pierwotną przyczynę. Bo ze strachu to Ty nic nowego nie stworzysz, będzie ciągle to samo. Czyli tylko wyjście ze strefy komfortu i spojrzenie na pewne sytuacje inaczej da Ci nowy start. To jest przygotowanie do tego, co najlepsze. Macie pod spodem macie kartę obfitości pozytywnych wydarzeń, napływu bardzo pozytywnych wydarzeń. To jest karta pod spodem i ona odpowiada tej karcie, bo to jest przed tym. Przed tym tutaj flow. To jest takie mega flow. To jest najszczęśliwsza karta w tej talii. I to jest przed Wami pod warunkiem, mówię, warunek jest taki, że Wy faktycznie wyjdziecie ze strefy komfortu, zmienicie sposób myślenia, podejścia do pewnych spraw. Dla części z Was, tak jak powiedziałam, dla większości z Was, to są relacje, ale to mogą być nawet finanse. Bo teraz też poczułam przy tej karcie, to mogą być finanse, ale nie z tym sposobem myślenia. I ta karta mówi o tym, że to, co się dzieje teraz, to jest cały czas przygotowanie do czegoś super fajnego w Twoim życiu. Ale to jest Twoja praca. Jeżeli nie ma tej pracy, to te super fajne niestety nie przyjdzie. Będzie to, co wcześniej. I kolejna karta, już ostatnia, ona mówi o tym, że popracuj właśnie nad sposobem myślenia. Bo on tutaj Ci szwankuje i masz swoje przekonania, masz swoje poglądy, które niestety nie działają na Twoją korzyść, a wręcz przeciwnie. Ok, to tyle z mojej strony. Wszystkiego dobrego dla Was. Pozdrawiam cieplutko, papa.